Z dzisiejszej Ewangelii, a jest to Ewangelia według świętego Łukasza, dwudziesty pierwszy rozdział, wersety trzydzieści cztery do trzydzieści sześć. Jezus mówi: uważajcie na siebie, aby wasze serca nie były ociążałe wskutek obżarstwa, pijaństwa i trosk doczesnych, żeby ten dzień nie spadł na was znienacka jak potrzask. Przyjdzie on bowiem na wszystkich, którzy mieszkają na całej ziemi. Czuwajcie więc i módlcie się w każdym czasie, abyście mogli uniknąć tego wszystkiego, co ma nastąpić i stanąć przed Synem Człowieczym. To słowo właściwie w końcówce roku liturgicznego, gdyż, gdyż już jutro pierwsza niedziela Adwentu. Już jutro zaczynamy nowy okres, okres przygotowania, oczekiwania na narodzenie Pana Jezusa. To, to słowo na ostatni dzień roku liturgicznego jest słowem wzywającym do czujności. Do czujności, do gotowości na przyjście Pana, do gotowości na Jego pojawienie się pomiędzy nami. I ta przestroga do tego, aby nasze serca nie były ociążałe, tyczy nas wszystkich. Wprawdzie nie wiem, jak tutaj na miejscu odosobnienia możemy, możemy być ociążali przez obżarstwo czy pijaństwo. Niemniej jednak na pewno tym elementem, który ociąża nasze serca, które nam ciąży, jest skupianie się na troskach doczesnych. Myślę sobie, że mamy tutaj inne substytuty obżarstwa i pijaństwa i, i to, co ociąża nasze serce, to, co nas w jakiś sposób zniewala, to zbytnia koncentracja na sobie. Zwykła koncentracja na swoich potrzebach, a może bardziej na swoich zachciankach. I myślę sobie, że warto zmienić perspektywę, by nie patrzeć z perspektywy egoizmu i troski o samego siebie, ale z perspektywy miłości i troski o tych, o których możemy się zatroszczyć. Czuwajcie więc i módlcie się w każdym czasie, abyście mogli uniknąć tego wszystkiego, co ma nastąpić. Więc, więc to słowo pokazuje, że nasza modlitwa i nasza postawa może być dla nas ochroną przed tym, co ma nastąpić na całej ziemi. Nie wiem, jak Pan Bóg tą ochronę może, ale to słowo mówi, że tak może się stać. Dlatego warto zadbać o siebie w wieczności, ale też o siebie w tym czasie powtórnego przyjścia Pana Jezusa, który dla wielu może nie być łatwym czasem. Warto zadbać o tę ochronę poprzez dbanie o nasze serce, by było wolne i lekkie przed Panem Bogiem. Nie przez troskę i koncentrację na sobie, ale przez miłość i przez odniesienie, czy w jakiś sposób poddanie swojego serca Panu Bogu.
I wtedy, kiedy to nastąpi, będziemy mogli stanąć przed Synem Człowieczym, będziemy mogli stanąć przed Bogiem i powitać Go, wołając: błogosławiony, który przychodzi w imię Pańskie, czego i sobie, i wam życzę. Dziękuję.